Bengisu Genczaj nigdy nie myślała o tym, żeby opuścić rodzinny Stambuł, ale teraz chce to zrobić. Dlatego wybrała się do agenta obrotu nieruchomościami, żeby sprzedać mieszkanie i wspólnie z mężem wyjechać za granicę.
Tu mam przyjaciół, tu mieszka moja rodzina. Niełatwo było podjąć taką decyzję i jestem w rozterce, ale z drugiej strony mam nadzieję, że gdzie indziej będę miała lepsze perspektywy na bezpieczne i szczęśliwe życie.
Ceny mieszkań w Stambule spadają, bo jest ich w ofercie coraz więcej, dlatego agent odradził jej sprzedaż i doradził, żeby wynajęła mieszkanie.
Hani şöyle yurt dışına çıkmak isteyen çok çok yani bu sene bayağı
Coraz częściej zgłaszają się do mnie właściciele mieszkań z prośbą o informacje na temat warunków sprzedaży, bo chcą opuścić kraj.
çıkmak istiyor. Tabii çıkınca da Avrupa'da da şu anda çok iş sıkıntısı var galiba.
Wiedzą, że w Europie i innych częściach świata niełatwo znaleźć pracę.
Yani dünyada böyle bir global genel bir sıkıntı olduğu için insanlar hep çekiniyor ama mutlaka çok sıkıldılar.
Mimo to chcą wyjechać za granicę.
Yani çıkmak isteyenler çok.
Bengisu Genczaj mieszka w dzielnicy Kuzgunczuk, położonej po azjatyckiej stronie Bosforu. Ta część Stambułu zorientowana jest na zachód. Mieszka tu wielu pisarzy i artystów. Na pierwszy rzut oka życie toczy się tutaj spokojnie, tak samo jak przed próbą puczu. W rzeczywistości jednak wiele się zmieniło. Od czasu, kiedy turecki rząd zaczął rozprawiać się ze swymi przeciwnikami, w dzielnicy zapanowała atmosfera strachu.
Hiç ummadığım insanlar işten çıkarılıyor, suçlanıyor vesaire.
W ostatnich dniach wielu moich znajomych nagle straciło pracę, wielu zostało aresztowanych.
Böyle ip üstünde yürüyoruz gibi, ip cambazıymışız gibi hissediyorum kendimi.
Mamy uczucie, że stoimy na skraju przepaści. Ta niepewność zmusza nas do podjęcia ryzyka i szukania gdzie indziej możliwości nowego startu.
Hani bu kadar belirsizlik yerine bari hani toptan bir belirsizliği göze alıp.
Rzeczywiście, z dnia na dzień wzrasta liczba aresztowań. Po policji i mediach przyszła kolej na biznes. Wielu Turków podejrzanych jest o współpracę lub sympatię z islamskim ruchem Fethullaha Gülena, którego prezydent Erdogan uważa za inspiratora puczu sprzed kilku tygodni. Podczas przewozu do więzienia podejrzani muszą być chronieni przez policję przed atakami tłumu. Rozniecona fala nacjonalizmu w Turcji zmusiła Genczaj i jej męża do wyjazdu. Na ulicy, na której mieszkają, zwolennicy Erdogana otwarcie manifestują swoją sympatię. Nie mają zrozumienia dla sąsiadów, takich jak Genczaj i inni, którzy zamierzają wyjechać.
Burayı bırakamaz.
Nie można teraz opuszczać kraju.
Burayı bırakamayız.
Prawdziwy Turek nie może zostawiać swojej ojczyzny w potrzebie.
Türk vatandaşı burayı bırakamaz.
Genczaj zrezygnowała z dobrze płatnej pracy w Stambule, otrzymała właśnie nowe oferty z Kanady. Dla niej najważniejsze, żeby stąd uciec, dlatego nie jest wybredna przy szukaniu nowego zatrudnienia.
Eşim çok güzel yemek yapıyor.
Mój mąż dobrze gotuje, zaliczył już kilka kursów kucharskich.
Aşçılık kursuna gitmeye başladı.
Jeśli nie dostaniemy pracy w naszych zawodach, otworzymy za granicą mały lokal.
Uzun vadede belki kendimize ait küçük bir mekan açmayı falan düşünüyoruz. Hani.
W Stambule są jeszcze dzielnice, w których można spokojnie wyjść na ulicę i wypić kieliszek wina w lokalu, ale presja religijno-nacjonalistycznych kręgów na orientujących się na zachód Turków jest coraz większa. Niedawno pojawił się w internecie filmik, który pokazuje, jak pewien mężczyzna został pobity przez uczestników prorządowej demonstracji, bo pił piwo i odmówił wzięcia tureckiej flagi. Został za to ukarany, mówią z dumą sprawcy. Takie filmiki nie pozostają bez echa.
Tego typu ekscesy zdarzają się od czasu stłumienia puczu. Wcześniej coś podobnego nigdy nie miałoby miejsca. Przesłanie demonstrantów było jednoznaczne. Nie lubimy was i waszego zachodniego stylu życia. Lepiej jak sobie stąd pójdziecie. Inaczej może wam się przytrafić coś złego.
Burada bu şekilde bulunmanızdan da memnun değiliz.
Młoda turecka para z ciężkim sercem żegna się z ojczyzną. Może w przyszłości powrócą, kiedy Turcja znów będzie demokratycznym krajem?